Witam serdecznie w kolejnym odcinku Lunara, przygód i wirtualnych światów. Dzisiaj taka gierka King Arthur's Gold. O, oczywiście mamy edytor, inne pierdółki. Hmm. Tak jest, hasło zaszyfrowane, nikt, nikt go nie zobaczy, mogę się ładować bez problemu. Jest to gra multiplayer, jak widać. Hmm. W klimatach średniowiecza. Można by tak rzec w sumie. Mm, hmm, Co tu mamy? Mamy... O, no! No, what the heck? Za dużo ludzi chyba było. No nie wiem. Spróbujemy gdzieś indziej. Mamy tutaj trzy klasy. Takiego to robotnika. A to będzie lepiej widać. O, ładnie skacze sobie, kuca. Może kopać w ziemi szybciusieńko, kamienie rozwalać. No, kamień wolniej rozwala, ale w ziemi szybko się przekopie. No i drzewa ścina i tu po lewej stronie mamy jego inwentory, czyli to, co mamy aktualnie. No i tu jest chyba limit dwieście pięćdziesiąt, jak dobrze pamiętam, surowców, czyli kamienia, drewna i tak dalej. To jest nasz robotnik. On tam jeszcze może budować. Ma całe, całe, całe dziewięć typów budynków, czy konstrukcji, które może stawiać. Kogo mamy dalej? Mamy tutaj wojownika, który ma tarczę, może się chronić tak z trzech stron, ewentualnie od dołu, tak trochę, ale to już mu słabo i wychodzi. Może dziubać swoim mieczykiem, ale to nic nie daje. I może używać super zamachu. Ha! Hi! Ha! Oraz mamy łucznika, który tu jest w ogóle super, super nie wiadomo co. Który tak, tutaj ścina sobie drzewo i z tego robi sobie strzały. Strzały. Wiadomo, strzała ważna rzecz, bo łucznik musi czymś strzelać, prawda? No więc, więc od tego są te strzały. Chodzi sobie taki biedak. Chodzi sobie taki, taki biedak, który do nas strzela. To łotry są niewiel-, wielkie. Ojej, headshotem chyba załapałem. Nie fajnie, nie fajnie. To tu już katapulta powstała, to zaraz będą ostrzeliwywać wrogów naszych. Naszych. Tak oto ta gra się toczy.
Hold to fire! Wystrzeliłem gościa i poleciał. Hmm. W pizdu. Strzelaj w niego! Aaaa! Strzelanie tutaj to jest jakiś masakra w ogóle. Aaaa, umarłem, dobra, nie. To nie, to nie jest zabawa dla mnie. W sensie, że, że łucznik. Pobudujmy trochę, pokopmy dziurki i w ogóle. To jest bardzo fajna, <laughs> odprężająca gra tak długo, póki nie umrzemy. Jak umrzemy, to już to nie jest w ogóle odprężająca gra. Więc tak, najpierw ścinamy drzewko, dzięki czemu mamy na drabinki, które są podstawowym, podstawowym materiałem do naszego rozwoju, ale widzę, że tu bardziej się nam kamień przyda, bo to tak jakoś się złożyło. No, jak budujemy, po prostu stawiamy lewym przyciskiem myszki, łatwo, łatwo budowanie, łatwe przemieszczanie, nie ma z tym już żadnych problemów. Jak zdobędziemy trochę kamienia, to będziemy mogli iść postrzelać sobie z katapulty. To wiadomo, bardzo fajna rzecz. Móc siać zniszczenie. Ech, lach, lach, lach. Ale to trwa i trwa, i trwa, i trwa, i trwa, i trwa, i trzydzieści. No ale po prostu jest to taka gierka, która hmm, w pewnym stopniu odpręża, w pewnym stopniu denerwuje, no bo jak mamy takiego gościa, to w ogóle super przybliżenia na kółku myszki do zrobienia możliwe. A, mamy takiego gościa. Wszystkie obrony są, systemy obrony są dosyć, dosyć bardzo wrażliwe. Oj, oj, oszczeliwują ich. Jakiś nie ogarnił mi strzelać z katapulty.
Tak, zbombardujmy ich! Może w końcu w coś traficie. Masakra jakaś po prostu. Ognia! I lecą te kamienie, i lecą, i lecą, i jeb. Nic ciekawego. To jest właśnie fajne, że tych zwykłych ludzików, znaczy żołnierzy, żołnierza jak się wystrzeli, to on jeszcze ma szansę przeżyć. Normalnie no to nie ma szans. Widzicie, te katapulty są trochę takie badziewne. Trzeba by było dojść i się... Lecimy! Jej, coś, coś mi laguje ta gra dziś, ja nie mogę. Ciekawe czemu? Pewnie przez to, że wysyłam filmik na YouTube'a. Ach, ale ci, żeby nie było, że jestem złym człowiekiem, który robi rzeczy, których się nie powinno robić. Gra i wysyła i w ogóle czego to tam nie robi jednocześnie. Haha. Gra ta jest, jak widać, bardzo zabawna, ciekawa, fajna, przyjazna i w ogóle. I można tu robić bardzo wiele różnych ciekawych rzeczy. I osoby, które nie mają super wielkiego refleksu, zawsze mogą znaleźć jakby swoje powołanie w kopaniu dziur, dołów i w ogóle wszelako, rozum, wszelako rozumianej tej, tej, szeroko rozumianej tej inżynierii, że tak to określę. I, tak, i, i inżynierii średniowiecznej, wojennej w ogóle. Bo co jak co, to tutaj ten aspekt jest bardzo ciekawy. Niestety wielkim przekleństwem są gracze, którzy na przykład budują sobie katapultę przed murami, sobie z niej strzelają do własnych murów albo innych budynków, rzeczy i w ogóle. I potem się robi bardzo niefajnie, gdy nagle okazuje się, że nasza obrona, którą budowaliśmy z trudem, w pocie czoła i w ogóle, została zniszczona przez jakiegoś nieogara. No ale tak to już bywa w grach multiplayer. Nie wszyscy zawsze są kumaci. I w sumie dosyć często zdarza się, że są niekumaci.
A, zrobimy podkop pod własną budowlą. To będzie wypas. Postawimy płotek, znaczy płotek. Wygląda jak płotek, ale to jest drabina. Postawimy drabinę. Wespniemy się na górę. Mam nadzieję, że nic się nie zawali. No, trochę też nie ogarniam do końca tej fizyki, ale zauważyłem, że możliwym jest jakieś większe zawały. Trochę to mnie tak nawet ciekawi, jak to jest możliwe, no ale to tam. Hop, siup, hop, siup, można przechodzić ładnie, pięknie. Ojoj, ale tutaj walczą. Kopiemy dalej, a my kopiemy dalej. I kopiemy, i kopiemy. A tu będzie mega warp czasowy, bo naprawdę nie wiem, o czym tu będzie można mówić jeszcze. Hmm. W sumie może o typach tych, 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 tych budynków, które muszę postawić nasz super robotnik. No oprócz tych podstawowych drabinek i drzwi, przez które jak tutaj widzicie na górze a, przechodzą ludziki nasze, a wrogowie nie mogą, to jeszcze mamy tak, taki urok jak kolce. Taka urocza rzecz. Bardzo ciekawy pomysł, wynalazek i w ogóle. Co robią kolce? No kolce kują. Jeżeli ktoś na nie wpadnie, to jemu się to nie spodoba. No ale żebyśmy my przypadkiem nie wpadli, to możemy zbudować takiego oto trap bridge'a. Most. A nie kop w tą stronę, bo jeszcze spadniesz i się pokaleczysz. Takiego mostka, który um, umożliwia przechodzenie nam, ale nie naszym wrogom. Aaaa! Super, nadziałem się na własne kolce. Trzeba mieć talent. Do tego trzeba mieć talent. Kolce są o tyle fajne, że można je również w dziwnych miejscach stawiać. Na przykład pod mostem. Więc nawet jak ktoś będzie chciał uciec, skakać i w ogóle, to też umrze. No i w ogóle czego tu można nie robić. No do tego jeszcze mamy właśnie katapulty, które jak to wyżej było widać. Te takie murki kamienne. Tak, takie castle walle. Castle back wall, czyli coś, co generalnie sprawia, że budynki się nam nie zawalają na głowę. Jakieś wielkie, wysokie. No bo jak mamy takiego castle walla, to tutaj nie ma czegoś takiego jak w... A w sumie zaraz to pokażę, nie będę o tym mówił, no bo to tak.
O, właśnie przysz, przyszli inni kopacze. Będą tutaj ostro niszczyć cały wszechświat. Ojej, zniszczyli murek. No co za, co za łoś? Co to za łoś jest w ogóle? No i co ty zrobisz teraz, idioto? A umrzyj teraz, idioto. I super emotki. No tak, on musi zbudować własny. No, on, on jest po prostu boski. <laughs> Ha, ha, idiota. Czemu buduję tutaj tunel? Sam nie wiem. Nie wiem w sumie, co ja tu robię i po co tu robię to to. To co robię, no ale dobra. Mm. Żeby nie było. Wejdziemy na, na, na górę, może nas nikt nie zastrzeli od razu. I pokażemy to, co chcieliśmy pokazać. Czyli co się stanie, jak rozwalimy dolny murek. A otóż cegiełki spadną. Tadam! Oto jest cudna, piękna i w ogóle niesamowita fizyka w tej grze. E. Nie! Zejdź stąd! Zejdź stąd! Jesus! Czego nie mam? Drewna nie mam. Aha, ścinaj drewno. Będą tu jacyś łucznicy, zapluci strzelać do naszego domku. Kurczę, ale to drogie to. Jakaś masakra w ogóle. Oj, coś czuję, że mam niskiego pinga, bo nie wychodzi mi budowanie. Ała. Zaraz oberwę i zginę po prostu tutaj wielką, nieszczęsną śmiercią. Ale spoko. Haha! Się gostek nadział, idiota.
No oczywiście można robić bardzo wiele różnych ciekawych rzeczy, oprócz budowania. Zobaczymy, jak to jest kąt padania tych ludzików. I dla fanu zbudujemy tutaj kolce. Tadam! Jak ktoś wejdzie, to umrze. Mam nadzieję. Zastrzelcie go! O Jezus, gdzie ja żem polas? Tak, mega lamienie i w ogóle to, to jest właśnie ja. To właśnie moja dewiza. Po co, po co się męczyć i starać, jak można szybko umrzeć? Ojej, jakieś góry ze złota tutaj powstają, widzę. Ojej, nie wiem tylko po co. No tak, bo za złoto można zbudować outposta. Co robi outpost? Outpost to takie miejsce, w którym się można spawnować. Spawnować, czyli po umarciu tam właśnie się będziemy rodzić. W sumie czemu by nie być takim złym człowiekiem? Jak można. I ukraść komuś trochę tego złota. Outpost sześćdziesiąt kosztuje. Mamy dziesięć już. To jeszcze, jeszcze cztery skałki. I jeszcze dwie. Gdzie te drzewa też dynamicznie rosną. Dynamicznie dosyć szybko. Dosyć bardzo szybko. Tak, ścinajmy we dwóch, ścinajmy we dwóch. Ścinając we dwóch idzie szybciej ścinać. Ścinanie. Co drań, zabijcie go! Zabijcie go! Uciekajmy stąd! Ojej, czuję, że wszyscy tu umrzemy zaraz.
Nie! Nie! Ukradł mi złoto! Znaczy ono nie ukradł, on tam leży, ale on chyba o tym jeszcze nie wie, więc jest szansa, że je zdobędę albo i nie. Czy generalnie w grze chodzi w o to, żeby zdobyć flagę przeciwnika. Tutaj ta powiewa taka ukryta za, za murami. Za drzwiami. Są sobie drzwi. Chodzi o to, żeby podejść, zdobyć ją i uciekać do domu. To jest po prostu jeden wielki cel egzystencji w tej grze. Ojej. O, zdobyliśmy flagę. Ale czad. To jest niesamowite. Dobra, to zobaczmy, co tutaj mamy na dole. Już nie zobaczymy. No nic, tak więc to była gra King Arthur's Gold. Będzie link na pewno w opisie filmiku do oficjalnej stronki, bo ażeby, ażeby nie było, że, że nie ma, to będzie. I to chyba na tyle, jeżeli chodzi o grę. Znaczy na dzisiaj. Jak widzicie, to tutaj można spędzać czasu, a czasu wiele, wiele, wiele. Tak więc Lunar się z wami żegna i na razie!